Wczoraj tata i ja wybraliśmy się na festiwal food trucków w Queens. Spróbowaliśmy mnóstwa pysznych dań, ale nic nie dorównało pizzy w nowojorskim stylu z pizzerii Primo.
Dlatego dziś spróbujemy odtworzyć to danie.
Z drobną pomocą naszych suszefów, Jaxa i Jaylee. Jax, Jayla, to wasz sygnał.
O!
Najpierw zrobimy ciasto. Nowojorska pizza powinna mieć cienkie ciasto, więc będziemy mogli uformować je w taneczny sposób, tak by było idealne.
Kuchenny ciasto taniec.
Okej, teraz gdy nasze ciasto jest już uformowane, przyszła pora na sos.
Teraz będziemy potrzebować dodatków.
Dla mnie dodatkowy ser.
Ja chcę pepperoni i pieczarki.
Wystarczy teraz tylko otworzyć piekarnik i... O, o.
Co się stało?
<laughs> Cóż, zdaje się, że zapomniałem rozgrzać piekarnik.
Piekarni wtopa! Eta, nie! Kuchenny ciasto taniec po raz drugi. Jayla, łap! I po czterech podejściach chyba wystygła już na tyle, że można ją jeść. Mm, pycha.
Pycha. Więc jaki jest werdykt? Tak dobra jak od Primo?
Mm, lepsza. Okej, pokazałam wam sporo najróżniejszych miejsc w Nowym Jorku, które mnie inspirują, ale dzisiaj zabiorę was na wycieczkę po miejscu, do którego uciekłam przed wielkomiejskim zgiełkiem, gdzie mogę być pewna, że odnajdę spokój i...
My też chcemy być w tym filmiku.
To tyle, jeśli chodzi o spokój i ciszę. To moja przeurocza i hałaśliwa kotka Eta, a to moi kochani kuzyni Jackson i Jayla. To oznacza, że mam podwójną pomoc w pokazywaniu wam tego zakątka. Masz, Jax, ty nagrywasz.
Super!
W dzisiejszym odcinku Barbie Miejskie Życie pokażę wam mój dom. Bo dom to nie tylko miejsce, w którym jest serce, choć moje zdecydowanie jest tutaj. To też miejsce, gdzie mogę być najbardziej mną. I właśnie dlatego tak bardzo chcę to wam pokazać. Okej, <laughs> może podekscytowałam się troszkę za bardzo.
Na marginesie Barbie ma zawsze totalnie wysprzątany pokój. Królowa czystości.
Tak czy inaczej, to jest moja sypialnia. To po części moje miejsce relaksu, po części miejsce do nauki, a także moje studio, w którym tworzę muzykę.
<laughs> Barbie gra o wiele lepiej. Na serio.
Za ten komplement zapłacę ci dodatkowo.
To ty nam płacisz? A ile?
Więc mój pokój to miejsce, gdzie piszę piosenki, ćwiczę, no i oczywiście to w nim śpię.
<laughs> Raczej chrapiesz. Uwaga, chrapacz!
O, o. <laughs>
Teraz ja nagrywam. Hej, wujku Kel.
Cześć, dzieci!
A więc to jest oczywiście nasza kuchnia. Mmm, jak tutaj pięknie pachnie.
Dzięki, skarbie.
Mój tata kocha gotować i z każdym dniem staje się w tym coraz lepszy.
O, chwileczkę. Coraz lepszy? Ja zawsze byłem świetny. No weź, słoneczko, hej, spróbuj tego.
Wieprzowina po jamajsku? Moja ulubiona. Mmm, smakuje genialnie, tato. Wieprzowina po jamajsku to jedno z moich ulubionych dań, ponieważ mój pradziadek pochodził z Jamajki, a ta potrawa stanowi w tamtych stronach przepyszną rodzinną tradycję.
Dzieciaki, jeszcze chwila, a cały obiad będzie gotowy.
Dobrze.
Daj, ja będę dalej nagrywał.
Czekaj, nie skończyłam jeszcze kręcić.
A, teraz moja kolej. A.